Dzień dobry kochani, witam Was w poniedziałek. Em, właśnie e, wychodzimy za sekundkę e, z Mikołajem do przedszkola e, i jadę do pracy e, i postanowiłam, że nagram vloga. Wyglądam jak wyglądam, ponieważ zaspałam i pomaluję się już w pracy. Mm, Pracy mam dzisiaj mało, ale mam dużo innych urzędowych spraw do załatwienia, także zabieram Was dzisiaj ze sobą.
Wracam, kochani, z miasta, z załatwiania spraw. Większość rzeczy udało mi się załatwić. Teraz lecę na chwilę do domu, zrobię obiad, ogarnę kilka tematów takich jeszcze z domu. Kupiłam w Action różnego rodzaju segregatory i tak dalej, ponieważ nawarstwiło mi się mnóstwo dokumentów, bo teraz załatwiamy kilka różnych tematów i tych papierów przychodzi nam teraz sporo i zaczynają mi się one mieszać i muszę je sobie tak jakby posegregować na te nasze różne rzeczy, żeby miały one, no żeby było wszystko, wiesz, miało, wiecie, miało ręce i nogi. To jest to. No i później muszę jechać po Mikusia i, i jadę z nim na takie pierwsze zajęcia, ze względu na to, że zrezygnowaliśmy z piłki nożnej, ponieważ Mikołajek już nie chciał chodzić, stwierdził, że piłka jest nudna, nie podobało mu się. I znalazłam u nas w mieście takie zajęcia, gdzie w każdym tygodniu jest inny sport. Trwa to godzinę, a nie półtora godziny i jest to raz w tygodniu. No i mam nadzieję, że Mikołajkowi się to spodoba bardziej, tym bardziej, że na te zajęcia chodzi też Mikołaja kolega, z którym chodzi do przedszkola i który jest też naszym sąsiadem, więc mam nadzieję, że będzie chciał chodzić na te zajęcia. Dzisiaj mamy dość nieprzyjemną pogodę, pada, jest zimno, także powoli zbliża się do nas zima. I tyle, moi drodzy. Dojeżdżam do domu, wjeżdżam do garażu i wyciągam manele i robię sobie kawę, bo zmarzłam i będę sobie dziubać.
Dzień dobry kochani, witam się z Wami w sobotę. Wyglądam jak wyglądam, bo dopiero za chwilę idę się ogarniać. Mamy godzinę dziesiątą piętnaście, dzisiaj trochę pospałam, ale dzisiaj mam dzień pracujący, jadę do gabinetu, więc, ale dopiero na czternastą. Więc teraz sobie wypiję siemię lniane z chia, które sobie zaraz przyrządzę. Mam też już kawę, bo wolę pić taką kawę lekko przestygniętą. I stwierdziłam, że może coś dzisiaj, dzisiaj i jutro przez weekend dla Was ponagrywam. Albo znowu zrobię jakąś taką sklejkę z kilku dni, ponieważ yy, Poniedziałek i wtorek mam przymusowo wolne w pracy, ponieważ będą mi mm, remontować e, ściany. Mieliśmy, mm, spółdzielnia miała mały problem. E, było tam jakieś e, pęknięcie rury i niestety skutki wyszły też w moim gabinecie, więc e, mają mi to naprawić. Mm, także wtedy planuję ogarnąć porządki w domu, bo e, strasznie się kurzy ostatnio. Ten sezon grzewczy jest masakra. E, I tyle. Ostatnio też miałam takie przemyślenia, że nie chcę nagrywać, kiedy w sumie nie mam nic ciekawego do nagrywania i że chyba moje życie jest nudne. No ale mm, wydaje mi się, że większość ludzi ma takie życie od poniedziałku do piątku, praca, dom, dziecko. Oj, przepraszam. Ale może coś tam jeszcze ciekawego mm, uda mi się dla Was nagrać. Mm, także mm, no, zapraszam Was do dnia ze mną. Musiałam, słuchajcie, trochę zasłonić e, mm, żaluzję w kuchni, bo mega mnie raziło, a chciałam do Was chwilę pogadać, przygotowując sobie e, chia i siemię lniane do picia. Słuchajcie, mm, kupiłam sobie kilka nowych rzeczy do e, takich, które mają mnie wspomóc w nagrywkach. Między innymi kupiłam sobie, jak widzicie, e, mikrofon. E, na ten moment, jak już sobie go testowałam na TikToku, naprawdę widzę, że jest lepsza jakość dźwięku. Mm, Zakupiłam sobie lepszy statyw, to również pokazywałam na moim TikToku, muszę Wam go w ogóle gdzieś tam podlinkować na dole w opisie, e, bo tam też czasami wrzucam jakieś krótkie, fajne treści. I słuchajcie, e, kupiłam sobie ten e, videoscreen tego Kingma i przed chwilą miałam z nim mały problem, bo nie chciał mi, jak włączałam tylko wideo, to on mi się zacinał. I okazało się, że winowajcą było to, że miałam ustawienia na cztery K, a na H D już odbiera lepiej, ale jestem ciekawa, jak bardzo straci na tym mój obraz. Jeżeli chodzi o te wszystkie parametry, takie wideo, jestem zielona, kompletnie się na tym nie znam, więc ciekawa jestem, czy Wy odczujecie różnicę w, w jakości materiału, jeżeli chodzi o obraz, bo jeżeli chodzi o dźwięk, to jestem niemalże pewna, że będzie lepiej. Właśnie dzięki temu mikrofonowi, dzięki temu mikrofonu, no wiecie o co kaman. Odkładamy do szafki rzeczy. Szybko Wam pokażę może moje dzisiejsze śniadanko. E, kanapeczka z nachlebku z niskim I G, z serkiem takim z rzemieślniczego e, miejsca, gdzie wytwarzają właśnie z mleka Takie twarożki, serki. Tutaj mamy sałatę rzymską, pomidorki koktajlowe, paprykę pomarańczową, taki miks grecki, pestek i tak dalej. Ale też mamy tutaj sos taki balsamiczny i halloumi takie upieczone w airfryerze. Uwielbiam w takiej postaci halloumi. No i tutaj kawka. Dzień dobry kochani, witam się z Wami we wtorek. Ten vlog będzie z kilku dobrych dni w przeciągu chyba dwóch tygodni, ale ostatni czas jest dosyć burzliwy i po prostu brakuje mi czasu. Byłam na zakupach po odwiezieniu Mikołaja do przedszkola, zresztą dzisiaj taki, słuchajcie, dzień, dzień pluszowego misia. W połowie drogi do przedszkola zorientowałam się, że nie widziałam misia. Wracaliśmy się po misia, a pod przedszkolem zorientowałam się, że nie widziałam Mikołajowi rękawiczek, więc poleciałam już do Kika w takiej galerii u nas i kupiłam mu szybko jakiekolwiek rękawiczki, żeby w paluszki mu było ciepło na spacerku. I teraz biorę się za rozpakowywanie zakupów. Chcę też dzisiaj poogarniać, pozmieniać pościele. Mam jakąś taką wewnętrzną potrzebę, więc biorę się do roboty. Dzisiaj mam taki domowy vlog, domowy dzień, ze względu na to, że w gabinecie mam mały remont i dzisiaj jeszcze panowie tam będą działać, więc ja no nie mogę pracować. Kawka i lecimy z dzisiejszym dzionkiem. Bierzemy się do roboty, bo szkoda czasu, a jestem taka głodna, ale staram się dalej trzymać tego swojego challenge'u, gdzie um, jem, kochani, tylko od jedenastej do dziewiętnastej.
I właśnie mam jeszcze godzinkę, to akurat rozpakuję zakupy, rozbiorę pościel i wstawię e, ją do prania. I wtedy będę mogła sobie usiąść z herbatą albo z kolejną kawą i, i się trochę zrelaksować. Dobra, kupiłam rozmaryn. Dawno nie mogłam dostać rozmarynu. Na początku, jak się jesień zaczęła, wszędzie był. A ostatnio chciałam i nie miało. I nie mogłam znaleźć, ale jest. Także podlewamy go, bidulka, i stawiamy go w mój kącik taki herbacia, herbaciany. O, tak. Tylko teraz tego nie mam gdzie postawić. Może przesuniemy to. I to tu. O, i jest gitara. Trochę hałasuje tutaj, słuchajcie, ale okej. To jest zrobione, to jest zrobione. Dobra. Trochę nakupowałam herbat ostatnio takich owocowych, bo moje chłopaki takie najbardziej, najbardziej lubią. I, i muszę zrobić też z nich porządek.
Słuchajcie, skończyłam sprzątać. Mamy za dwadzieścia trzecia i biorę się za moją herbatę, bo od rana mi się chciało takiej zimowej herbaty. Trochę się narobiłam. E, jeszcze dzisiaj przede mną prania, odbiór Mikołaja, obiad, yy, angielski, ale teraz chcę e, przez te pół godzinki, przed zanim pojadę po Mikołaja, tak sobie po prostu odsapnąć i jak go odbiorę, to wtedy e, wezmę się za obiad. Dzisiaj mam szybki, łatwy obiad, wymyśliłam pitę z kurczakiem. E, pity mam gotowe, e, skroję kapustę czerwoną, zrobię taką surówkę do środka i kurczaczka zamarynuję i podsmażę, więc obiad będzie, ale teraz biorę się za moją herbatę, bo tak mi się chce, że, że aż strach.
Podlizujesz się.
Ale ty się podkładasz, Miki.
No, no tak, no tak dało się wyczuć.
Dzień dobry kochani, witam Was w kolejny dzień. U nas zima. Nie myślałam, że u nas zimy nie będzie jak zwykle, a jednak jest przepiękna zima. Muszę wyjechać dużo wcześniej do przedszkola ze względu na to, że mam, mieszkam w takim miejscu, gdzie zazwyczaj jak jest zima, jest problem z wyjazdem, więc muszę wyjechać wcześniej, jechać powoli. No, ale jest pięknie. Zamówiłam, słuchajcie, Mikołajowi kombinezon, spodnie narciarskie z kurtką, praktycznie takie same, które w dwa lata temu i przechodził w nim dwa sezony. W tym roku już potrzebowaliśmy większy rozmiar, natomiast dopiero dzisiaj przyjdzie, więc do przedszkola niestety nie ma spodni narciarskich, więc dostanie po prostu grube takie zwykłe spodnie, getry pod spód i jakieś tam na przebranie, żeby miał w przedszkolu. No chyba, że szybko by doszło, to bym zapała gdzieś panią i po prostu mu zostawiła te narciarskie spodnie w przedszkolu.